Mimo przegnitej podłużnicy podołał i na reduktorze, którego, który użyłem de facto pierwszy raz w życiu, podjechał tutaj i przywiózł mnie, Zuzę i cały sprzęt. Cieszę się jeszcze bardziej z tego, że tym koncertem zaczynam cykl koncertów po schroniskach górskich i to był taki mój pomysł, który sobie wymarzyłem i myślałem, że spali na panewce, a okazało się, że mój menadżer Bartek Borówka stanął na wysokości zadania i, i, i dzisiaj jest inauguracyjny koncert. Cieszę się, że on ma miejsce w chacie Magóry, a właściwie kontynuacja tego cyklu będzie miała miejsce w sierpniu.
Brawo!
<laughs> Dziękuję ślicznie.
Cieszymy się.
Słuchajcie, pierwszy utwór to jest utwór, który wydaje mi się, że y, można zrozumieć lepiej, jeżeli powiem anegdotkę, że lubię gadać, to, to ona będzie niekrótka. Pierwszy utwór nawiązuje do takiej sytuacji, w której się e, ma taką w sobie gorliwość, że się naprawi jakieś urządzenie i człowiek y, zabiera się do tego, załóżmy, że to jest zegarek, rozkręca go, rozkręca, a im bardziej go rozkręca, tym bardziej uświadamia sobie, że kurczę, on do końca nie wie, jak naprawić to urządzenie i właściwie nie ma zielonego pojęcia, jak to urządzenie naprawić, więc z podkulonym ogonem skręca ten zegarek do kupy i na końcu się okazuje, że o, o, zostało kilka e, śrubek. E, I od tego czasu ten zegarek ma w sobie dziury. I dokładnie jest tak samo z, z ludźmi, z, kiedy się psychicznie posypią, że zostają w nich takie czarne dziury. I niektórzy uważają, że one się zabliźniają i nie ma po nich śladu. Ale ten utwór mówi co innego. Mówi, że to jest okej, żeby żyć z tymi czarnymi dziurami tak długo, jak one już nie bolą, nie bolą, nie bolą. I nie bolą. No one of your name.
Glue yourself together. Oh. Don't bother with that parts that were lost. It's okay to live with a few black holes, as long as they hurt no more. Singing, I, singing, ooh, I, leave that burden far behind. Image of yourself and your pride. You're the process, you are the change. There was never no one of your name. Singing, ooh, I, singing, ooh, I, leave that burden far behind. Image of yourself and your pride. You're the process, you are the change. There was never no one of your name.
Ten projekt to jest projekt, który z założenia nie do końca miał być projektem muzycznym, bo w większym stopniu to jest projekt podróżniczy. Projekt, w którym muzyka jest właściwie tylko takim przyczynkiem do spotkania się, czyli do tego, co lubię myśleć, że dzieje się właśnie w tej chwili. To jest też projekt, który mówi o tym, że wewnętrznie nie jesteśmy tak bardzo spójni, jak, jak nam się wydaje, jakbyśmy chcieli być i że żyje w nas wiele osobowości. W niektórych z nas nawet bardzo dużo subosobowości. Um, we mnie żyje ich mnóstwo, ale dwie wysuwają się na prowadzenie, to jest Henry i Harry. Henry to jest taki spokojny facet, zrównoważony, chyba odpowiedzialny, który jest raczej takim dżentelmenem, natomiast Harry jest jego alter ego, jest przeciwieństwem. Lubi rozrabiać i myślę, że jeżeli nadal jest to wino porzeczkowe, to dzisiaj może się bardzo uaktywnić. I tym samym jak przyjeżdżam w jakieś miejsce, to najbardziej lubię ten moment, kiedy już cała próba dźwięku jest za mną i siadam sobie gdzieś na jednej z tych desek, albo na trawie, albo gdzieś tutaj. Teraz też tam siedzę i patrzę, jak Henry i Harry grają utwór The Road.
The coffee smiles back at me from my favorite cup. Bags are waiting in the hall and back. The dog stares at me. It's, it's time for a walk. There's nothing more like feeling at home. And everything is in its place. There's nothing wrong, there's no change, and everything is so bloody same. And there is no problem with your car, there is no problem at all. There's nothing more like feeling at home. But I already missed the road, got stuck inside my home. I already missed the road. But I already missed the road, got stuck inside my home. I already missed the road. And everything is in its place. There's nothing wrong, there's no change, and everything is so bloody same. And there's no problem with your car, there is no problem at all. There's nothing more like feeling at home. But I already missed the road, got stuck inside my home. I already missed the road. But I already missed the road, got stuck inside my home. I already missed the road. But I already missed the road, got stuck inside my home. I already missed the road, yeah. But I already missed the road, got stuck inside my home. I already missed the road.
Dziękuję pięknie. Pamiętam, że przeżyłem